Lasem, łąką, polem biegną kręte dróżki. Zawiodą nas one do wsi Kozie Różki. Ta wioska od dawna w okolicy słynie ze straży pożarnej, najdzielniejszej w gminie. Mają tu strażacy samochód czerwony, na szerokich kołach czarne lśnią opony. Mają sprzęt strażacki bogaty, nie skąpy, drabiny, gaśnice, sikawki i pompy. Wszystko zawsze działa sprawnie jak należy. A strażacy tutaj to sam kwiat młodzieży. Zgrabni, silni, młodzi, opaleni chłopcy dumni są z nich swoi, a chwalą ich obcy. Każdy z nich ma mundur, toporek ze stali i hełm, w którym słońce złotą świeczkę pali. W środku wioski stoi dom nie byle jaki. Strażacka remiza, napis tam jest taki: Ochotnicza Straż Pożarna we wsi Kozie Różki. Bije dzwon na alarm. Już śpieszą strażacy, czasem w nocy, ze snu, czasem w dzień, od pracy. W strażackiej remizie wieczorem w sobotę lśni klarnet srebrzysty, puzony lśnią złote i talerz o talerz uderza znienacka. Nie lubi próżnować orkiestra strażacka. Tuż, tuż przy orkiestrze siadł Wojtek na ławie. Przygląda się bacznie strażackiej zabawie. Hej, strażacy, ochotnicy, znani w całej okolicy. Oto mały Wojtek marzy, żeby z wami służyć w straży. Chciałbym gasić z wami ogień, nieść ratunek, nie znać trwogi. Myśli o tym w dzień, a nocą śni o hełmach, co się złocą. Poradzili więc Wojtkowi weseli strażacy, żeby poszedł do kowala. Kowal Bonifacy jest tu komendantem strażackiej drużyny. Serce złote, dusza szczera, chociaż groźny z miny. Kowal wąsa kręci. Cenię twoje chęci. Palec wzniósł do góry, patrzy na chłopaka. Jeszcześ mi za mały, smyku, na strażaka. Ruszy kowal wąsem, a wąs miał jak wiecha. Będziesz w straży, gdy się z Wojtka przemienisz w Wojciecha. Wraca Wojtek do domu, gdy zasypia, tak myśli. Niech mi w nocy się przyśni wóz strażacki i jeszcze, że gram pięknie w orkiestrze. Poszli w pole starsi, młodzież, Wojtek został sam w ogrodzie.
Wtem zagrzmiało niedaleko. Okolicą echo dudni, będzie burza przed południem. Błyskawice tną jak baty, aż drżą szyby w oknach chaty. Wtem huk! Czy to świat się wali? Pożar, pożar, dom się pali! Echo grzmotem odpowiada, piorun trafił w dom sąsiada. Już ogień na strzechę wdziera się zdradziecko, naraz słyszy Wojtek, w izbie płacze dziecko. To w płonącym domu w łóżeczku z wikliny obudził się Henio, sąsiadowy synek. Ani jednej chwili nie ma do stracenia. Brzdęk, wybita szyba, wyniósł Wojtek Henia. Trzeszczą suche belki, pułap w izbie płonie. Teraz do remizy. Wojtek jest przy dzwonie. Bim, bam, na ratunek! Bije dzwon na alarm. Żniwiarze głos dzwonu usłyszeli z dala. Już biegną strażacy, przerwana robota. Samochód z remizy wyskoczył przez wrota i warczy, i pędzi, aż pył bije w oczy, a Wojtek wciąż dzwoni. Ratunku! Pomocy! Pożar ugaszony! Dzielni są strażacy. Kto dzwonił na alarm? Pyta Bonifacy i pytają ludzie, kto małego Henia wyniósł w czasie burzy z dymu i płomienia. To Wojtek! To Wojtek! Ktoś nagle zawołał. Otoczyli ludzie Wojtusia dokoła, ściskają mu ręce, wołają: niech żyje! Serduszko Wojtusia radośnie dziś bije. Ujrzał Wojtek z dala sam komendant straży. Podchodzi do chłopca z uśmiechem na twarzy, ściska dłoń, wąs gładzi, a wąs miał jak wiecha. Czyn ten ciebie, Wojtku, przemienił w Wojciecha. Niech się wszyscy wkoło dowiedzą dziś o tym, czeka cię nagroda, hełm strażacki złoty. Będziesz, Wojtku, służył w ochotniczej straży i pojedziesz z nami, gdy pożar się zdarzy. Wraca Wojtek do domu, idzie dróżką znajomą, jest wesoły, szczęśliwy. Strażak ze mnie prawdziwy. Spójrzcie, pędzi drogą straży oddział chwacki, Wojtek jedzie pierwszy, gra sygnał strażacki. Pędzi straż pożarna przez drogi i dróżki, wybiegają z domów całe kozie różki. Wojtek strażak siedzi tuż przy Bonifacym. Patrzcie, patrzcie ludzie, to nasi strażacy, spieszą na ratunek, uciekajmy z drogi. Niech żyją strażacy, co nie znają trwogi. Czytała Jolanta Potępa.